No właśnie jestem po kąpieli. Ogoliłem się. Koszulkę no, czysto założyłem. O, i chcę serdecznie pozdrowić panele, żeby nie pomylić się. Z Włocławka. Nie chcę tą kobietę pozdrowić. Bo dzwoniła, prosiła, że chciała mnie zobaczyć na wizji. To ogółem serdecznie Cię pozdrawiam. Bardzo dziękuję, że chcesz mnie oglądać. To ogółem specjalnie ten film dla Ciebie nagrałem, żebyście widzieli. A ogółem z Giżycka właśnie widzowie przyjechali. A i przyjechał jeszcze jedna osoba przyjechała, a ja nie wiem, jak się nazywa. Tym busem. No serdecznie pozdrawiam go. No i co mogę jeszcze powiedzieć? O też. O, a miałeś widzów. Jakaś dziewczyna, kobieta przyjechała, tak?
Co?
Kobieta do ciebie jakaś przyjechała z kimś?
A, ja się tam stale dalej. Zdjęcie nie, ja nie chciałem, żeby robili. Ja powiedziałem, zdjęcie nie.
No to widzicie ogółem.
I powiedziałem, że zakończę nagrywanie filmów i koniec.
No to właśnie, zakańczaj, bo ty tak się zachowujesz do ludzi, bo ludzie po prostu mają dosyć.
No i będzie fajnie. I nie wynoszę wszystko.
A ja dzisiaj chcę tego lajta zrobić. Ja chcę, żebyś na lajcie,
Halo. Co?
żeby po prostu on telefon wyłączył.
Nie było Pawełka. Nie kłam.
O właśnie. <laughs>
Nie było Pawełka.
Jego brat.
Ja byłem na podwórku. Nie widziałem Pawełka.
No pozdrawiam jego kolegę.
Nie kłam.
No trzymajcie się.
Pawełka nie było.
No pewnie, że nie było.
Nie kłam, bo Pawełka nie było.
Nie było Pawełka i Piotrusia. Nie było. Nie było, nie piernisz mnie. Ja nie widziałem. Bo okno u mnie od ulicy to i kamery, i Wojtek rozmawiał
Z widzami, z gór.
z innymi, z góry, z widzami, ale Pawełka żadnego nie było.
Koło granicy czeskiej przyjechali, a i tu apartament wynajęli.
Nie kłam. Nie kłam. Nie kłam.
I chcieli, żebym ja po lajcie, czy mógłbym ja wyjść po lajcie, po prostu oni, żeby pokazać dla nich miasto. Oni powiedzieli, że na jakiś czas, a my cię ogółem z powrotem odwieziemy do domu, bo my ogółem tutaj Białegostoku nie znamy.
Wojtek, żeby Paweł był z Warszawy, to by jego poznał, bo jego znasz, kurwa.
No pewnie.
A i Piotrka zna z Warszawy.
Tak.
To by od razu poznałeś by, nie?
No pewnie, że tak.
Powiedziałby, ale czekaj, przyszedłby do domu i powiedziałby, o, do mnie Paweł i Piotrek z Warszawy przyjechali.
Dobra, przepraszam bardzo, ja teraz nagrywam. No właśnie.
Zgadza się?
Tak.
To ty taką miałeś oczy?
No co, ja ślepy jestem? Ja nie taki ślepy jak ty.
Chyba oczy zamknąłeś.
Nie, na pewno.
Śmiechu warte. Facet. Gdzieś ma tu o. Za dużo kręknął. To wiadomo.
Dobra, Kringo już. Gadasz takie głupoty.
To wiadomo.
Tam obraziłeś Jacka.
On gada głupoty. Że Paweł był.
No to będzie krótki film. I
Kurczę, okno od ulicy.
Pamelę. Gorąco pozdrawiam. I ogółem bardzo dziękuję, że chcesz utrzymywać ze mną jakiś kontakt i pewne argumenty, co znałaś, co byś ogółem chciała w swoim jeszcze życiu osiągnąć. Chciałaś, o, tak powiedziałaś, tak napisałaś, że chciałabyś po prostu poznać mnie, bo sama powiedziałaś, że ogółem jesteś bardzo ogółem przystojnym facetem, lubisz rozmawiać z ludźmi, tak samo jak ja lubię nagrywać, ale ogółem jak się spotkamy, to ci obiecuję, że po prostu nie będę cię na pewno nagrywał. A to, że jakieś spotkanie, że czy na obiad,
Pozdrów wszystkich widzów, co teraz byli z Jeleniej Góry.
jakiś inny, no z Jeleniej Góry oni byli teraz.
No. Ale teraz ze mną to byli. Też z Jeleniej Góry. Pozdrów.
No pozdrawiam. To właśnie oni ci sami byli, tylko może oni podeszli trzech, bo ja widziałem w kamerach trzech, a reszta osób było tam dalej, bo oni samochodem przyjechali.
No. No, samochodem.
I tam właśnie
Oni teledysk nagrywali w Wasilkowie, czy gdzie mówili?
Teledysk, wiesz o teledysk.
No ja wiem, no.
To oni mówili, że nagrywali wczoraj teledysk.
No to właśnie oni przyjechali, ja pierwszo wyszedłem i po prostu porozmawiałem z nimi i po prostu ja powiedziałem, przepraszam bardzo, ja nie chcę, żebyście dla mnie zdjęcia robili, a kto inny przyjechał busem, tam jakieś zdjęcia robił, ale ja to szybko i po prostu, czy ja mówię, ale ja zaraz idę się wykąpać, wykąpałem się, ogoliłem się i po prostu będę nagrywał na żywo i będę ogółem wspominał dobre, a nie złe chwile w swoim życiu. Chciałbym, tak jak wam mówiłem, osiągnąć to, zamieszkać z cudowną kobietą, która będzie mnie szanowała, ja na pewno ją będę szanował. A może to będzie Pamelka, a chce mnie ogółem do siebie zaprosić.
Halo? Słucham.
A mówię, a co ja tam będę robił?
Słucham?
A co? Ja nagrywam, weź, przestań.
Do widzenia.
A co ja tam będę robił? A co chcesz robić? A ja powiedziałem pewne rzeczy, że i ogółem zgodziła się, a ja gdzie będę spał? Ja nie wiem, mnie po prostu zabierzesz gdzieś
Patrz, tato przyjechał.
i po prostu powiesz, dobra, wysiadaj.
Stój sobie.
I mnie zostawisz gdzieś. No chyba nie zrobisz. Nie jesteś taką. Patrzyłem, że jesteś cudowną, sympatyczną, erotyczną kobietą i masz rozum, masz w głowie poukładane.
Halo. Słucham. Dobry. Słucham?
I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i buziaczki ci wysyłam.
Powtórz jeszcze raz.